Z Sądeckiej Ligi Niższe by trzy D Sport jesteśmy w, na ulicy, przy ulicy Sportowej w Piwnicznej Zdrój, gdzie gościmy na terenie klubu sportowego Ogniwo. Naszym gościem jest dzisiaj e, trener zespołu, pan Grzegorz Bagnicki. Witam, panie trenerze.
Witam również.
Panie trenerze, runda jesienna, no już trochę czasu minęło do jej zakończenia, ale za nami. I co? No i kontynuacja chyba tego, co było w zeszłym sezonie, bo Ogniwo jest y, liderem, a poprzedni sezon zakończyło na trzecim miejscu.
No tak, no, naszym, naszym zamiarem jest awansować do A-klasy. Udało się w pierwszej rundzie być na pierwszym miejscu. Mamy zamiar to dociągnąć do końca sezonu.
No, w, przeszłym, w zeszłym sezonie do awansu brakło niewiele patrząc na miejsca, wiele patrząc na punkty, no bo jednak no, Chruślice i Jedność no, zdominowały wówczas klasę B.
No tak, no, był też plan awansować w tamtym sezonie, niestety się nie udało, były dwie lepsze drużyny. No ale co się nie udało wtedy, mam nadzieję, że uda się w tym roku.
Po jesieni jesteście na, tym, na dobrej drodze do tego. dziesięć zwycięstw, jeden remis, dwie porażki, lider z dwupunktową przewagą nad Zawadą, o ile dobrze pamiętam.
Tak, mam nadzieję, że się uda w tej, w tej rundzie tą przewagę dociągnąć i awansować z tego pierwszego miejsca.
Jesteście też najlepszą defensywą w lidze, bo straciliście, jeżeli dobrze pamiętam, tylko osiemnaście goli. A tak jak już wczoraj rozmawiałem z trenerem Wojciechem Fritzem, trenerem Heleny, Sir Alex Ferguson powiedział, że mecze wygrywa się atakiem, ale sukcesy i trofea zdobywa się defensywą.
<laughs> No taka, taka jest prawda. Mając doświadczonych obrońców, udaje się nam to, te wyniki pilnować <clears throat> na tyle, że nie tracimy tych bramek w tyle, co było w poprzednich sezonach, a z przodu też udaje się to strzelić, także wszystko jest na dobrej drodze.
Zadanie przed wami jasne, ale trudne, trudne, na pewno trudne, bo patrząc na grupę pościgową jest ona liczna, strata jest niewielka i nawet przy dobrym <laughs> układzie ósmy zespół, czyli U R K S Przydonica, może, może realnie walczyć o, o, o awans na wiosnę.
No tak, to jest, z przodu jest tak ciasno, chociaż myślę, że najgroźniejszym rywalem będzie jednak Zawada i Zamczysko.
Zawada Zamczysko plus taki macie z nimi, że z, ob... z Zawadą macie zwycięstwo na jesień, czyli już bilans w razie po jesieni bilans bezpośrednich spotkań lepszy, a z Zamczyskiem, jeżeli dobrze pamiętam, remis dwa dwa.
No na pewno szkoda tego meczu, bo prowadziliśmy dwa zero na Zamczysku, można było tam dołożyć trzecią bramkę i byłoby już po sprawie, ale w drugiej połowie rywal postawił się i wyrównał. A z Zawadą Też był ciężki mecz, chociaż szczęście już było po naszej stronie.
Na szczęście można powiedzieć, że Zamczysko macie teraz u siebie na jesień. Przepraszam, na wiosnę oczywiście.
<laughs> Tak, Zamczysko u siebie, także jest to na pewno jakiś plus. Tym bardziej, że na naszym boisku no nie tracimy punktów. Jest to nasz duży atut.
Czy zgodzi się trener z takim stwierdzeniem, że troszeczkę waszym delikatnym mankamentem jest atak? Atak bardziej chodzi o skuteczność, bo patrząc na te zespoły z czuba tabeli, no to jednak Ogniwo troszeczkę odstaje właśnie chociażby od Zawady czy, czy od Zamczyska. Tam różnica sięga niemal dwudziestu goli, jeśli chodzi o te gole po stronie zdobytych.
No tak, jest, jest taki problem, z, można powiedzieć, z tą skutecznością, ale to też wynika z tego, że kreujemy, kreujemy dużo tych sytuacji i już przy lepszym wyniku, gdzie mamy praktycznie zapewnione zwycięstwo w meczu, też robimy dużo zmian i, i ci napastnicy schodzą, wchodzą, wiadomo, nie tak samo wartościowi zmiennicy i to też myślę, że z tego powodu tych bramek jest mniej strzelonych.
Bramek może mniej strzelonych, ale jeśli chodzi o liczbę zawodników, no to tu już jest in plus, bo aż trzynastu różnych zawodników w rundzie jesiennej zdobyło gola dla Ogniwa. Liderami są tu dwaj Filipowie, Filip Malik i Filip Białowocki po siedem goli.
Tak, no <laughs> to jest duży plus, że wielu zawodników strzela te bramki, ale też, też trzeba zauważyć, że te bramki strzelają nie tylko przez to, że sobie sami je wypracowują, tylko cała drużyna pracuje na to i, i nie tylko jeden, nie jeden zawodnik ciągnie, ciągnie ten wynik, tylko jest, jest kilka filarów, na których możemy oprzeć całe, całe to nasze zgromadzenie.
Ważnym aspektem, bardzo ważnym aspektem, że wszystko to, o czym teraz rozmawiamy, ten sukces, jakim jest na pewno pozycja lidera po rundzie jesiennej, to, że macie wypracowaną skromną, bo skromną, ale przewagę nad grupą pościgową, dokonaliście tego mając w świadomości tragedię, jaka spotkała Ogniwo tuż przed rozpoczęciem sezonu. Myślę tutaj o, o śmierci pana Ryszarda.
No tak, no myślę, że to był chyba najbardziej tragiczny moment w historii tego klubu, ale udało się nam to przekuć w sukces, ponieważ bardzo nas to scementowało. Zrobiła się ta, ta grupa taka, która walczy o siebie, walczy jeden za drugiego i, i przekuliśmy to po prostu w sukces.
Czyli wiadomo, komu ten awans będzie zadedykowany, ten awans, jeśli uda się go oczywiście wywalczyć.
No nie, no to wiadomo, że to zadedykowane jest tylko, może być tylko i wyłącznie Ryśkowi.
Teraz przed nami początek niebawem przygotowań tego okresu, zimowego okresu przygotowawczego. O ile dobrze pamiętam, rozpoczynacie trzeciego lutego. Jaki jest konkretnie plan?
Znaczy w planie mamy dwa treningi w, w tygodniu plus, plus sparring. Tych sparingów jest sześć, głównie z, z drużynami za klasy.
bo chcemy rywalizować, sprawdzić się z tymi lepszymi drużynami. Mamy też sparring z Barciczanką, gdzie to już będzie rywal z wyższej półki. No i też sparring z juniorami z Rytra. Taki po prostu, żeby luźniej zagrać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że te mocniejsze drużyny pomogą nam się jeszcze <clears throat> na wyższy poziom wzbić.
Ubiegł trener moje pytanie, bo właśnie miałem następne pytanie odnośnie właśnie sparingów i tych mocniejszych rywali, tak jak trener powiedział, no, yy, praktycznie A-klasa, tam Chruślice, Orzeł Wojnarowa, chyba L K S Świniarsko, jeżeli dobrze pamiętam, no i, i przedstawiciel klasy okręgowej właśnie Barciczanka.
No tak, no z Barciczanką zagramy też przed samym rozpoczęciem ligi. Także to na takie przetarcie jeszcze później mamy mecz ze Świniarskiem. Chociaż mam nadzieję, że te sparingi nam naprawdę dużo dadzą, pomogą się zgrać zespołowi od nowa po tej długiej przerwie, no bo ta przerwa zimowa to jest, <laughs> jest niesamowicie długa. I będziemy, będziemy chcieli zgrać się na tyle, żeby walczyć dalej o te zwycięstwa w każdym meczu.
Długa przerwa zimowa dla trenera dobrze, czy jednak lepiej jakby to było troszeczkę krócej?
Znaczy myślę, że na pewno dla, dla drużyny byłoby lepiej krócej, ale niestety mamy warunki, jakie mamy i nie da się grać z krótszą przerwą, jak to jest w lecie. No.
Jeśli chodzi o transfery, to tutaj jakieś, jakieś ruchy są planowane, gdzie trener widzi konieczność uzupełnienia, konieczność wzmocnienia składu?
Znaczy na chwilę obecną na pewno priorytetem jest jakiś napastnik. Także tutaj w tym, w tym przedziale, że tak powiem, będziemy działać. Mam nadzieję, że uda się sprowadzić jakiegoś skutecznego zawodnika, który też nam zagwarantuje więcej tych bramek w, na wiosnę.
To trenerze, zaczął się już nowy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Czego życzyć? Zarówno tutaj mam na myśli aspekty osobiste, jak i aspekty sportowe.
Jeśli chodzi o osobiste, no to przede wszystkim brak kontuzji w drużynie, zdrowie dla, dla każdego zawodnika. No a jeśli chodzi o sport, no to awans i, i rozwój drużyny.
No to tego życzę i bardzo dziękuję dzisiaj za spotkanie, za rozmowę. Mam nadzieję, że następną przeprowadzimy już z zespołem A-klasy.
No, mam nadzieję, że do tego dojdzie. Dziękuję.